Moi drodzy, jest to chiński Nowy Rok. Jest to piękny od Frozen District, twórców House Flippera. Kot tak się prezentuje w całości. Waży chyba z 5 kilo. Ale będzie walony na łeb. Dlaczego? Ja wam powiem zaraz dlaczego. Bo kazali mi widzowie, bo podobno w środku coś jest. Nie wiem, czemu mam meksykański. Nie mam gdzie go zawiesić, więc muszę go trzymać w ręce. Pa! O! Pa, patrz go, patrz go! Pa! Pa! O! Dostaję! Już trochę dostał. A, tak! Złamałem kij! Piękny. Mam nadzieję, że teraz nie będzie żadnych tu narkotyków, bo zaraz będę miał wjazd. No, jakby co, to da się go naprawić. Spokojnie. Zaraz go naprawię. O! Dobra. To jest w środku. A! Przypinki różne z House Flippera. I masa cukierków. Przykładowe cukierki. Malinówek krówka. Krówka, moi drodzy. Ciągutka. Kukułka. O! Galaretki.
Co jeszcze? O! I moi drodzy, raczki. Jedliście kiedyś takie? Spróbujmy raczka. One mają w środku coś, nie? Dobra, moi drodzy. Tak to wygląda. Kto to teraz posprząta? Oczywiście dziękuję Frozen District, twórcom House Flippera, za przygotowanie takiego wspaniałego, oczywiście, gadżetu z okazji update'u, który dodali, darmowy update w grze House Flipper z okazji chińskiego Nowego Roku. Dziękuję, pozdrawiam was. I kluczyk dostałem. Mam nadzieję, że tym piwo będzie szło otworzyć. A teraz to muszę zebrać i będę rozdawał wszystkim do końca tego roku, gdy będę ich spotykał. <laughs> Dziękuję.